Horses are still running, open in spaces.
W weekend 10 i 11 września 2022 roku odbyła się długo wyczekiwana, trzecia już edycja Festiwalu Sztuki Pociąg do Kolumny. Jest to cykliczne wydarzenie organizowane głównie przez mieszkańców i sympatyków urokliwej dzielnicy Łasku, Kolumny. Niestety, przez pandemię przez 2 lata festiwal ten nie był organizowany, to też w tym roku powrócono do niego z podwójną siłą i wydarzenie trwało aż 2 dni. Idea pociągu do Kolumny narodziła się parę lat temu w głowach miejscowych społeczników, którzy po prostu zapragnęli mieć festyn w Kolumnie, dający możliwość integracji społecznej, pokazania walorów architektonicznych, przyrodniczych i kulturowych zielonej dzielnicy Łask, zaprezentowania dzieł lokalnych artystów. Po nitce do kłębka w 2018 roku z ogromną pomocą Łaskiego Domu Kultury, organizacji, firm lokalnych oraz przychylnie nastawionych do całego pomysłu ludzi odbyła się pierwsza edycja festiwalu. Wydarzenie wzbudziło dużo emocji, wyzwoliło pozytywną energię i przychylne komentarze.
W tym roku Społeczny Komitet Organizacyjny złożony z mieszkańców, sympatyków i miłośników Kolumny zebrał się ponownie, aby zorganizować kolejną edycję festiwalu. Do współpracy zaproszono Łaski Dom Kultury oraz Łaskie Towarzystwo Kulturalne. Patronat nad wydarzeniem objęli burmistrz Łasku Gabriel Szkudlarek oraz starosta Łaski Piotr Wołosz. Zarówno gmina, jak i powiat zostały też partnerem finansowym tegorocznej edycji Pociągu do Kolumny.
One napoją duszę, nie bój się powiedzieć, że kochasz Jego. Czego się boisz, głupia? Z rzeczywistości nie uciekaj. Niebo.
Podobnie jak poprzednie edycje, tegoroczna również odbyła się na ulicy Piotrkowskiej i w okolicy Leśnego Skweru. Drugi dzień festiwalu, zorganizowany przez Łaski Dom Kultury, zaplanowano na wyremontowanym niedawno placu Szarych Szeregów w Kolumnie. Atrakcji w pierwszym dniu było mnóstwo. Imprezę podzielono na strefy art, gastro, chill out i scenę. W każdej ze stref można było znaleźć coś dla siebie. Sobota zaczęła się od spaceru sentymentalnego po Kolumnie, który prowadzony był przez Wojciecha Pardałę. Kolumieńska młodzież przygotowała też super zabawę w podchody, która była na tyle innowacyjna, że wzbudziła duże zainteresowanie. Można było wygrać mnóstwo nagród na stoiskach wystawców, odbywały się warsztaty i konkursy. Kolorowe stoiska rękodzielników zapraszały do zakupów, całość dopełniały namioty przeróżnych organizacji i instytucji, smakowite jedzenie gospodyń wiejskich z okolicznych kół, parada motocykli i ciekawe występy na scenie, na której mogliśmy zobaczyć między innymi występy dzieci z przedszkola w Kolumnie, Leśne Skrzaty, dzieci i młodzież z zespołu szkół ogólnokształcących w Kolumnie, zespół pieśni i tańca Dobroń, zespoły Odwill, Planety, Marcin Dybalski, Paweł Orlewski, Krzysztof Straburzyński, Studio Tańca Gossip oraz Gwiazdę Wieczoru, Witek, Muzyk Ulicy. Wydarzenie trwało do późnych godzin wieczornych, a zakończyło się dyskoteką. W drugim dniu na placu Szarych Szeregów atrakcje zapewnił Łaski Dom Kultury, był teatrzyk uliczny dla dzieci, gry, zabawy, konkursy.
Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej i poprzednich edycji Pociągu do Kolumny, wolontariuszom, bez których nie byłoby tak cudownie, sponsorom, bez których nie byłoby tak obficie, partnerom, którzy zadbali o różnorodność i wreszcie dziękujemy Wam, uczestnikom, bez których to wszystko nie miałoby sensu. Serdecznie zapraszamy do współpracy przy następnych edycjach.